Droga duszo, nie bez powodu ta wiadomość trafiła właśnie do ciebie. Anioły szepczą, że zostałaś zauważona. Nie przez przypadek, nie przez pomyłkę, ale w wizji osoby, która widzi więcej, czuje więcej i jest w stanie dotknąć prawd, które większość z nas ignoruje. Widz, który otrzymał tę wizję, ujrzał ciebie, twoją twarz, twoją energię, twoje serce. I to, co zobaczył, jest niezwykłe. Czy zdarzyło ci się ostatnio poczuć niepokój bez wyraźnej przyczyny? Przebudzenie w środku nocy, bezsenność, dziwne sny lub nagłe wspomnienia, które wydają się tak realne, jakby wydarzyły się wczoraj? To nie jest przypadek. To są sygnały, fale energetyczne, które przygotowują cię na coś większego, coś, co już wkrótce zostanie ci ujawnione. Widz w tej wizji zobaczył światło, ale nie takie zwykłe światło. To było światło bijące z twojego wnętrza. Twoja aura była pełna błękitu i złota, kolorów uzdrowienia i boskiego prowadzenia. To oznacza, że znajdujesz się w bardzo ważnym momencie swojego życia. Twoja dusza jest gotowa na coś nowego. Coś, co może całkowicie odmienić twoją codzienność. Ale zanim powiem ci więcej, zatrzymaj się na chwilę. Zanim przejdziesz dalej, napisz w komentarzu tę mantrę. Zasługuję na prawdę, którą niesie wszechświat. To działanie nie jest symboliczne. To wezwanie. Mantra ta otworzy twoje pole energetyczne na przesłanie, które już czeka. A teraz kontynuujmy tę wiadomość. Co ujawnił widzący? Otóż w tej wizji pojawił się anioł. Nie w formie bajkowej postaci ze skrzydłami, ale jako istota złożona ze światła i intencji. I ten anioł miał coś bardzo konkretnego do przekazania. Twoje imię, wypowiedziane w języku energii, rozbrzmiało w przestrzeni duchowej z taką siłą, że wywołało wibracje, które nie mogą być zignorowane. Czy zdarza ci się czuć, że coś wielkiego na ciebie czeka, ale nie wiesz jeszcze, czym to jest? Czy czujesz, że życie coś próbuje ci powiedzieć? Te zbiegi okoliczności, te przypadkowe spotkania, te liczby, które powtarzają się bez powodu, to znaki, ale jeszcze ich nie rozszyfrowałaś. I właśnie dlatego anioł zdecydował się ujawnić prawdę przez wizję kogoś z zewnątrz. Widz opisał to bardzo precyzyjnie. Zobaczył cię przy oknie. Patrzyłaś gdzieś daleko, jakbyś czuła, że coś się zbliża. I miał rację, bo to nie ty szukałaś prawdy. To prawda szukała ciebie. Ale to nie wszystko. Jest coś jeszcze, coś znacznie głębszego, co za chwilę ci ujawnię. Ten anioł nie tylko chciał cię ostrzec, on chce cię uzbroić. W co? W siłę, w wiarę i w odwagę. Przed tobą czas podejmowania decyzji. Decyzji, które mogą zmienić wszystko. Czy jesteś gotowa, by zaufać sobie bardziej niż kiedykolwiek wcześniej? Bo wszechświat już przygotował ścieżkę, ale tylko ty możesz na nią wejść. Może czujesz, że coś w tobie się zmienia, Jakby twoje serce zaczynało bić innym rytmem. Jakbyś zaczęła widzieć więcej, intuicyjnie czuć ludzi, sytuacje, energię. To początek duchowego przebudzenia. To nie złudzenie, to transformacja. Widz w wizji usłyszał także dźwięk, jak echo z innego wymiaru. Ten dźwięk niósł wiadomość. Niech się nie lęka, ona jest gotowa. I te słowa były skierowane do ciebie, bo przez lata wzrastałaś. Z każdym bólem, każdą stratą, każdym wyborem, którego żałowałaś, rosłaś. A teraz twoja dusza osiągnęła moment, w którym nic nie może jej zatrzymać, jeśli tylko uwierzysz. Anioły przypominają, nawet jeśli droga wydaje się samotna, jesteś prowadzona. Twój ból nie był na próżno. Te łzy, które wypłakałaś po cichu, gdy nikt nie widział, zostały zapisane. Wszechświat wie. I teraz, teraz właśnie, jest gotów ci odpowiedzieć. Ale odpowiedź nie przyjdzie w formie, której się spodziewasz. Może to będzie spotkanie z kimś, kto nagle pojawi się w twoim życiu. Może wiadomość, która zmieni twoje postrzeganie pewnej osoby. A może coś w tobie się obudzi. Pamięć, poczucie misji. Albo głos, który powie, to teraz. Widz, który otrzymał wizję, zobaczył również symbole. Klucz, motyla i księżyc w pełni. Każdy z nich coś znaczy. Klucz, dostęp do prawdy, która była przed tobą ukryta. Motyl, transformacja, która już się zaczęła. Księżyc, emocje, które zostaną ujawnione i przyniosą ulgę. Czy jesteś gotowa je zrozumieć? Bo jeśli tak, następne dni będą przełomowe. Ale zanim to się wydarzy, anioły proszą o jedną rzecz. Zaufaj. Zaufaj, że ta wiadomość dotarła do ciebie w idealnym momencie. Nie przypadkiem, nie przez algorytm, ale przez energetyczne wezwanie, które sama, choć nieświadomie, wysłałaś w przestrzeń. Na koniec tego pierwszego przekazu pozwól, że poproszę cię o coś jeszcze. Jeśli ta wiadomość w jakiś sposób cię poruszyła, jeśli poczułaś, że to coś więcej niż słowa, rozważ wsparcie, które pomoże nam szerzyć kolejne światła prawdy. Możesz przekazać darowiznę poprzez przycisk Wesprzyj pod filmem. To delikatny, ale potężny sposób, by powiedzieć: chcę więcej takich wiadomości. Wierzę, że są potrzebne. Anioły nie milczą. Gdy raz zdecydują się przemówić, robią to z wyraźnym celem. Ich przesłanie, które właśnie do ciebie przychodzi, nie jest zwykłą wiadomością. To jest wezwanie. I teraz jesteś proszona o to, by odpowiedzieć. Nie lękaj się. Właśnie dlatego ta wizja została ci ukazana, abyś wiedziała, że nie jesteś sama w tym, co czujesz. Widz, który otrzymał przekaz, opisał obraz, który może cię poruszyć głęboko. Zobaczył cię otoczoną ciemnością, jakbyś przeszła przez tunel, który wydawał się nie mieć końca. Ale z przodu pojawiła się iskra. Mała, ledwie widoczna. I wtedy coś się zmieniło. Twoje oczy rozświetliły się. Pojawił się kierunek, chociaż wcześniej był tylko chaos.
Co to znaczy? Anioł przekazał, że właśnie zakończył się w twoim życiu cykl bólu i nadchodzi etap zrozumienia i nagrody. Wszystko, przez co przeszłaś, rozczarowania, milczenie ludzi, których kochałaś, samotne noce, miały sens, ale dopiero teraz zaczynasz go dostrzegać. Teraz, zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu osiemset osiemdziesiąt osiem, aby przywołać to przesłanie. To nie jest zwykły numer, to kod przebudzenia, energia nowego początku. Uczyń ten akt symbolicznym gestem otwarcia się na to, co zaraz usłyszysz. Widział też coś jeszcze. U twoich stóp pojawiły się dwie ścieżki. Jedna była dobrze znana, bezpieczna, utarta, przewidywalna. Druga jedna była mglista, prowadziła w nieznane, ale biło od niej ciepło, jakby właśnie tam kryła się odpowiedź, której tak długo szukałaś. Właśnie przed takim wyborem teraz stoisz. Czy pozostaniesz tam, gdzie już wszystko znasz, nawet jeśli niesie to ze sobą ból i powtarzalność? Czy odważysz się zaufać intuicji i pójść drogą, której jeszcze nie rozumiesz, ale która przyciąga twoją duszę? Aniołowie mówią jasno, jeśli czujesz ten niepokój w sercu, jeśli twoje ciało drży na myśl o zmianie, to dobry znak, bo zmiana już nadchodzi. Już teraz wszechświat przygotowuje spotkanie, które może całkowicie odmienić twoje życie. To może być nowa osoba. Ktoś, kto pojawi się, gdy najmniej się tego spodziewasz. A może stara relacja powróci. Nie po to, by cię zranić, ale by dokończyć to, co zostało zawieszone. Możliwe też, że to ty sama staniesz się tą osobą, której tak długo szukałaś na zewnątrz. I nagle zrozumiesz, że wszystko, czego potrzebowałaś, było zawsze w tobie. Czy już teraz zaczynasz widzieć, jak wiele znaków miałaś wokół siebie? Może niedawno otrzymałaś wiadomość od osoby z przeszłości. Może ktoś, kto cię skrzywdził, nagle znów się pojawił. Albo zauważyłaś powtarzające się liczby sto jedenaście, trzysta trzydzieści trzy, pięćset pięćdziesiąt pięć. Każda z tych liczb to kod duchowy, który ma prowadzić cię dalej. Wszechświat nie mówi słowami, mówi zdarzeniami, emocjami, znakami, które czujesz głęboko w brzuchu, w sercu, we wnętrzu ciała. Anioły proszą, nie ignoruj tych sygnałów, bo za nimi kryje się rozwiązanie, na które czekałaś. Widz, który otrzymał wizję, widział również, że twoje dłonie świecą. Co to oznacza? Że masz dar. Może jeszcze go nie odkryłaś w pełni, ale on tam jest. Masz zdolność leczenia, siebie i innych. Możesz to robić przez słowa, przez obecność, przez współczucie. Ludzie czują się przy tobie inaczej, spokojniej, bezpieczniej. Czy to zauważyłaś? Ten dar nie pojawił się przypadkiem. On ma cel. A anioły mówią, że teraz jest czas, byś zaczęła go używać. Nie z lęku, ale z miłości. Widz również zobaczył pewną postać przy tobie. Mężczyznę. Nie zawsze obecnego fizycznie, ale emocjonalnie bardzo silnie związanego z tobą. Ten człowiek nosi w sobie niewypowiedzianą prawdę. Może się oddalił, może odszedł bez słowa, może milczy, Ale jego dusza nadal wysyła do ciebie sygnały. Anioły mówią, że ten mężczyzna jeszcze powróci. Nie po to, by cię zatrzymać, ale po to, by wyznać to, co przez tyle czasu tłumił. A ty, ty zdecydujesz, co zrobisz z tą prawdą. Nie zapominaj, to ty masz moc. Nie on, nie sytuacja, nie przeszłość. Ty. I tutaj, kochana duszo, pragnę cię o coś poprosić. Jeśli czujesz, że ta wiadomość niesie prawdę, jeśli poruszyła coś w twoim wnętrzu, rozważ, proszę, wsparcie tej misji. Możesz przekazać darowiznę za pomocą przycisku Wesprzyj pod tym filmem. To cenny gest, który pomaga nam kontynuować przesyłanie tych przekazów do serc takich jak twoje. Twoje wsparcie to światło, które pozwala nam dotrzeć dalej. Wiedz, że nie jesteś sama. Nie byłaś nigdy. I choć świat czasem próbuje cię przekonać, że nie ma nikogo, kto cię rozumie, anioły zawsze były obok. Czekały, aż spojrzysz w ich stronę. A teraz, kiedy to zrobiłaś, wszystko zaczyna się zmieniać. Jesteś w procesie. Procesie powrotu do siebie. I właśnie dlatego to przesłanie trafiło do ciebie. Nie po to, by cię rozproszyć, ale by przypomnieć, jesteś silniejsza niż ci się wydaje i bardziej gotowa niż sądzisz. Czasami nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo wszechświat nas wspiera, aż do momentu, kiedy coś się wydarzy, co nie pozostawia wątpliwości. Ta wiadomość, którą teraz otrzymujesz, to właśnie ten moment. Przestań na chwilę robić cokolwiek innego. Zatrzymaj się, weź głęboki oddech, bo to, co za chwilę przeczytasz, może zmienić twoje spojrzenie na wszystko. Widz, który w wizji ujrzał twoją twarz, opowiadał o poruszeniu. Emocji tak głębokiej, że aż łzy napłynęły mu do oczu. Dlaczego? Bo twoja dusza zaczęła wysyłać sygnały, które tylko osoby o otwartym sercu są w stanie odebrać. On je odebrał. A anioły odpowiedziały. W wizji pojawiło się serce, pęknięte, ale nadal bijące mocno. Aniołowie mówią, to serce przetrwało zbyt wiele, by teraz się poddać. W twojej przeszłości kryje się wiele historii, które zostawiły ślady. Nie wszystkie zostały opowiedziane, nie wszystkie zrozumiane, ale każda z nich była potrzebna, abyś dziś mogła przyjąć to, co przychodzi. Anioły pokazują obraz. Leżysz w łóżku, patrzysz w sufit, a w twojej głowie tysiące myśli. Coś w tobie szepcze. To nie może być wszystko. Musi być coś więcej. I masz rację. Jest coś więcej. Dużo więcej. I to więcej właśnie się do ciebie zbliża. Ale zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to teraz. Dzięki temu możemy dalej tworzyć treści pełne znaczenia specjalnie dla ciebie. To dla nas bardzo ważne. Twoja obecność tutaj pomaga tej energii dotrzeć do kolejnych serc, które potrzebują światła. Teraz, wracając do przesłania. Aniołowie mówią, że zostałaś wybrana, by przejść przez bardzo konkretny proces uzdrowienia. Ale nie chodzi tylko o twoje emocje.
Chodzi o twoją duszę, twoją misję, twoje relacje. Widział on w wizji moment, w którym coś w tobie eksplodowało. Nie w sensie destrukcji, ale przebudzenia. Jakbyś w jednej chwili zobaczyła, jak wiele potrafisz. Jak bardzo jesteś cenna. Jak długo zapominałaś o sobie, stawiając innych na pierwszym miejscu. Czy to brzmi znajomo? Aniołowie nie chcą, byś się obwiniała. Przeciwnie, chcą, byś zrozumiała, że teraz jest czas, by przestać czekać na kogoś, kto cię wybawi, pokocha, potwierdzi twoją wartość. Ty już to wszystko masz w sobie i tylko ty możesz teraz stanąć w swojej mocy. Widział też, że przed tobą pojawia się postać. Nieznajomy, ale dziwnie znajomy. To może być ktoś, kto dopiero wchodzi do twojego życia. Albo ktoś, kto był już wcześniej, ale nigdy nie powiedział ci wszystkiego. Ta osoba przynosi wiadomość, która przewróci wszystko do góry nogami. Ale nie w złym sensie. To będzie jak powiew świeżego powietrza w dusznym pokoju. Ta wiadomość może być wyznaniem, przeprosinami albo nową szansą. I kiedy to się wydarzy, będziesz miała wybór, tak jak w poprzednich blokach. Znowu dwie ścieżki. Jedna to powrót do tego, co znasz. Druga to odwaga, by zaufać temu, co nieznane. Aniołowie nie podpowiadają, którą drogę wybrać. Oni szanują twoją wolność, ale mówią coś bardzo ważnego. Cokolwiek wybierzesz, my będziemy przy tobie. I teraz chcę ci zadać pytanie. Czy kiedykolwiek miałaś wrażenie, że twoje serce było zamknięte na miłość? Nie dlatego, że nie chciałaś jej przyjąć, ale dlatego, że bałaś się, że znów zostaniesz zraniona? Anioły mówią, to nie twoja wina. Chroniłaś siebie najlepiej, jak potrafiłaś. Ale teraz już nie musisz żyć w defensywie. Twoja dusza jest silniejsza, twoja intuicja jaśniejsza i świat cię potrzebuje, taką, jaka jesteś teraz. Nie wersję sprzed lat, nie kogoś lepszego, ciebie, tu i teraz. Dlatego jeśli czujesz, że ta wiadomość rezonuje z twoim wnętrzem, jeśli coś się w tobie poruszyło, możesz nas wesprzeć, byśmy mogli kontynuować tę misję. Przycisk Wesprzyj pod filmem umożliwia przekazanie dobrowolnej darowizny. To nie jest obowiązek, to akt serca. Akt, który mówi, ten to ma sens, to pomaga. Chcę, by inni też to usłyszeli. Aniołowie pokazują, że wiele osób będzie zaskoczonych zmianą, która w tobie zajdzie w najbliższych tygodniach. Będziesz promieniała. I to nie dlatego, że coś się wydarzy na zewnątrz, ale dlatego, że wreszcie poczujesz się sobą. Pojawią się też testy, sytuacje, które sprawdzą, czy naprawdę już nie wrócisz do dawnych wzorców. Może ktoś cię sprowokuje, Może usłyszysz coś, co dawniej by cię zraniło. Ale teraz poczujesz, że jesteś ponad tym, bo twoje serce już zna prawdę. I teraz, moja droga, jesteś gotowa na więcej. To, co zobaczył widzący, to dopiero początek. W następnej części wiadomości aniołowie przekażą ci dokładne znaki, na które masz zwrócić uwagę. Zdarzenia, które się powtórzą. Głosy intuicji, które będą tak wyraźne, że nie sposób będzie ich zignorować. Są momenty w życiu, które zmieniają wszystko. Nie dlatego, że świat na zewnątrz się zmienia, ale dlatego, że coś w nas się budzi. Anioły mówią, że właśnie w takim momencie teraz się znajdujesz. Ten przekaz nie jest już tylko zapowiedzią. To potwierdzenie. Potwierdzenie, że twój czas nadszedł. Widz, który otrzymał tę wizję, zobaczył ciebie. W miejscu, które wyglądało znajomo, ale miało zupełnie inną energię. Jakbyś wróciła do czegoś, co znałaś, ale zobaczyła to na nowo. Może to twoje życie codzienne, może twoje relacje, może miejsce, w którym mieszkasz. Ale teraz wszystko się zmienia. Dlaczego? Bo ty się zmieniasz. Aniołowie pokazują, że przeszłaś przez etap cienia. Etap, w którym musiałaś spojrzeć w oczy swoim największym lękom, porzuceniu, odrzuceniu, poczuciu bycia niewystarczającą. Ale to już koniec tego etapu. Teraz przychodzi światło. Nie takie, które razi, ale takie, które rozgrzewa i prowadzi. Zostałaś zauważona przez anioły, przez wszechświat i, co najważniejsze, przez samą siebie. To przebudzenie nie jest przypadkowe. To część większego planu. Widział on bowiem kolejny obraz. Twoje ręce uniesione do nieba. Nie w geście rozpaczy, ale wdzięczności. Jakbyś nagle zrozumiała, że wszystko, przez co przeszłaś, miało sens. Że każdy ból był zapowiedzią ulgi. Każda strata przestrzenią dla daru. Teraz jesteś gotowa przyjąć to, co na ciebie czeka. Ale co dokładnie to będzie? Aniołowie mówią o darze duchowego połączenia. Może nie jesteś tego jeszcze świadoma, ale masz niezwykle silną zdolność odbierania energii. Intuicja, którą czasem ignorujesz, jest w rzeczywistości twoim najcenniejszym kompasem. I w nadchodzących dniach ona przemówi wyraźniej niż kiedykolwiek. Możesz usłyszeć głos w sobie, który powie: idź tam, zadzwoń do niej, otwórz tę książkę. Nie zignoruj tego, bo te podszepty to nie wymysły. To anielskie prowadzenie, które chce dać ci konkretne odpowiedzi. A odpowiedzi te dotyczą także miłości. W wizji widz zobaczył ciebie w obecności duszy, z którą byłaś związana już wcześniej. Nie tylko w tym życiu. To połączenie karmiczne, które nie zostało zakończone. To osoba, która wróci. Niekoniecznie fizycznie od razu, ale energetycznie już się zbliża. Może to ktoś, kto zniknął nagle. Może ktoś, kto cię zranił. A może ktoś, kogo nie dopuściłaś do siebie, bo bałaś się znowu zaufać. Anioły nie mówią, że masz wszystko zostawić i wracać. One pytają, czy jesteś gotowa, by usłyszeć prawdę, bo ta osoba wróci z nią. Z czymś, co było tłumione, zakopane, Wypierane. I teraz prawda ta znajdzie drogę do ciebie. Nie będzie to łatwe. Emocje mogą cię zalać, ale to nie jest burza, która niszczy. To deszcz, który oczyszcza i pozwala zobaczyć rzeczy takimi, jakimi są naprawdę. W tym momencie, i to bardzo ważne, nie musisz nic robić. Po prostu bądź obecna. Obserwuj znaki. Wsłuchuj się w sny, w głos ciała, bo to właśnie w ciszy rodzą się największe objawienia. Anioły również pokazują obraz klucza, ale tym razem ten klucz jest już w twojej dłoni. Oznacza to, że nie czekasz na nic z zewnątrz. Wszystko, czego potrzebujesz, już masz. Teraz chodzi tylko o to, byś to przypomniała sobie. Jeśli w tych słowach czujesz echo własnego życia, jeśli coś w tobie zaczyna się poruszać, to nie przypadek. To twoje serce odpowiada. I dlatego teraz, kochana duszo, chcę znów poprosić cię o mały gest. Jeśli czujesz, że ta wiadomość jest potrzebna, jeśli chcesz, by więcej ludzi mogło ją usłyszeć, rozważ przekazanie darowizny, korzystając z przycisku Wesprzyj pod tym filmem. To nie jest wymóg, to świadomy akt światła. Pomagasz wtedy nie tylko nam, ale każdemu, kto jeszcze nie wie, że anioły właśnie na niego czekają. Nie jesteś sama i nigdy nie byłaś, ale teraz, teraz naprawdę poczujesz ich obecność. Na zakończenie tego bloku chcę zostawić ci pytanie. Co byś zrobiła, gdybyś wiedziała, że nie możesz przegrać? Bo anioły mówią, jeśli idziesz z sercem, wszechświat zawsze cię wspiera. I oto jesteśmy, w miejscu, do którego miałaś dojść. Przeszłaś przez cztery etapy tej duchowej wiadomości i teraz nadszedł czas, aby wszystko się połączyło. To nie koniec, to nowy początek, który czeka tuż za rogiem. A to, co anioły mają ci teraz do powiedzenia, może być najważniejsze. Widz, który cię ujrzał, mówi, że twoje światło było jednym z najmocniejszych, jakie widział. Ale nie było to światło gotowe. Było to światło rodzące się. Takie, które potrzebuje tylko jednej rzeczy, by eksplodować. Prawdy. Ta prawda już do ciebie przyszła w różnych formach. W snach, w ludziach, w sytuacjach. Ale teraz nadszedł czas, aby ją przyjąć świadomie. Anioły pokazują teraz obraz. Ty, stojąca na skrzyżowaniu, ale nie w strachu, w spokoju. Bo po raz pierwszy czujesz, że decyzja, którą podejmiesz, będzie twoja. Nie z obowiązku. Nie z potrzeby zadowolenia innych, ale z serca. To jest klucz. W tej wizji, ostatniej, najbardziej poruszającej, pojawił się list. Stary, lekko pożółkły papier. Na nim słowa. Nieznane, a jednak znajome. To list od twojej duszy do ciebie samej. Pełen rzeczy, które przez lata chciałaś sobie powiedzieć, ale nie było odwagi, czasu, przestrzeni.
Aniołowie przekazują fragment tej wiadomości. Przepraszam, że wątpiłam w Twoją siłę. Przepraszam, że czekałam, aż ktoś mnie uratuje. Dziękuję, że nie poddałaś się, nawet gdy było trudno. Wiem, że czasem czujesz się niezauważona, ale ja Cię widzę. Ja jestem Tobą. I teraz idziemy razem. Ten list to prawda, którą próbowałaś sobie powiedzieć przez całe życie. Może właśnie teraz czujesz ścisk w gardle. Może twoje oczy zaszły łzami. To dobrze. To znaczy, że dusza się otwiera. Widz mówi, że energia wokół ciebie zmieniła kolor. Z szarego na bursztynowy. Z chłodnego na ciepły. To znak, że wreszcie przychodzi uzdrowienie. Ale nie z zewnątrz. Z twojego wnętrza. To nie będzie nagłe. To nie będzie głośne. Ale pewnego dnia obudzisz się i poczujesz coś, czego nie czułaś od dawna. Spokój bez powodu. I wtedy będziesz wiedzieć, to już. Zaczęło się. Zanim zakończymy ten przekaz, chcę ci jeszcze raz powiedzieć coś, co aniołowie powtarzali przez cały czas. Nie jesteś sama. Ilekroć poczujesz, że wszystko jest zbyt trudne, przypomnij sobie te słowa. Przypomnij sobie, że właśnie w najciemniejszych momentach przychodzi światło, bo to wtedy jesteśmy gotowi je zobaczyć. W twoim życiu jeszcze wydarzy się coś, co całkowicie potwierdzi tę wiadomość. Może to będzie spotkanie, może list, wiadomość albo sytuacja, która przyniesie prawdę na tacy. Kiedy to się stanie, nie uciekaj, nie powątpiewaj. Przyjmij, zaufaj sobie. Anioły proszą cię tylko o jedno. Nie odkładaj siebie samej na później. Zbyt długo czekałaś, aż wszystko się ułoży. Teraz to ty układasz. To ty jesteś tą siłą, której szukałaś w innych. I dlatego, jeśli ta wiadomość przemówiła do twojego serca, możesz wesprzeć naszą misję światła. Klikając wesprzyj pod tym filmem, pomagasz nam nieść dalej te przesłania dla innych dusz, które podobnie jak ty, czekały na znak. Niech ta wiadomość będzie dla ciebie jak latarnia w ciemności. Wróć do niej, kiedy poczujesz, że znowu się gubisz. I wiedz, anioły zawsze czekają, by przemówić, ale najpierw trzeba usłyszeć ciszę. Na koniec masz teraz wybór. Co zrobisz z tą prawdą? Ukryjesz ją? Odłożysz na bok? Czy może wreszcie pozwolisz jej poprowadzić się dalej? Ostatnie słowa tej wiadomości są nie tylko przesłaniem, są zaproszeniem. Jeśli ta wiadomość rezonowała z tobą i twoją sytuacją, napisz w komentarzu. Wybieram prawdę, która mnie prowadzi. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jeśli spodobał Ci się ten film, polub go i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej inspirujących treści. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.